Widzowie, opowiem wam historię, która się przydarzyła w tym roku. Czyli tak, 4 tygodnie temu, czyli prawie miesiąc temu, była dyskoteka w środę. Nie, w czwartek. Tak, w środę. I mnie nie było, bo wziąłem wolne. I jak się dowiedziałem od znajomych, że tam było nieźle i że mnie tam nie było, to się już wkurzyłem. I już chciałem zniszczyć wszystko, co zobaczę. Aż tu nagle będzie katowanie Xperii X Compact. A więc yo, siema. Dzisiaj katujemy taką Xperię E, część ósma. Bo się pomyliłem i zamiast piątej części miała być siódma, a ja napisałem i powiedziałem piąta część. Także tak. Najpierw kopiemy. Dalej, bardziej nie pęks. O, widzieliście to? Bardziej chyba nie pęks. Tak, prawda. Bardziej nie pęks. Piąta kreska, ekran 3, 2, 1. Bardziej chyba nie pęks. Albo pęks. Co? Testujemy, czy będzie działać jeszcze ekran. Tak, bez zmian. No kurde. Jej, Mediatek. Sprawdzamy. I ekran nie pękł. Upadek o ekran za 3, 2, 1. Jak to walnęło. Piąta kreska, bok dolny cały za 3, 2, 1. Sprawdzamy, czy się obił. No nie widać tego obicia, czyli się nie obił. Piąta kreska, tył, 3, 2, 1. Jak zaspoilerował. Dobra, sprawdzamy. Zero obić. I na koniec piąta kreska, ekran. 3, 2, 1. Idealnie. Co? Podsumowując finały. Wielkie brawa dla Sony Xperia X Compact. Ten telefon dostał medal za bycie wytrzymałym telefonem.